Dzień dobry. Witajcie w naszym programie R D K Show. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Bogdan Balcerowicz.
<laughs> Miło mi.
Poeta, prozaik, dziennikarz, działacz kulturalny. Jakie były formy działalności kulturalnej za czasów, kiedy pan pracował w Domu Kultury i kiedy to się zaczęło?
No, zacznę może od tego, że Powiatowy Dom Kultury w tym nazywanym wtedy popularnie katoliku został uruchomiony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, a ja już po czterech latach od otwarcia, jak miałem dwadzieścia jeden lat, zacząłem tam pracę. Powołano wtedy takie, taką poradnię instrukcyjno-metodyczną, która służyła wszystkim ewentualnie placówkom na terenie całego powiatu. A było wtedy wiele tego rodzaju placówek, bo były świetlice wiejskie, wiejskie domy kultury, potem takie kluby ruchu, potem jeszcze kluby rolnika. Moja działalność w Domu Kultury była związana z tym, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku na takim drugim toruńskim maju poetyckim, które organizowało środowisko akademickie w Toruniu, otrzymałem drugą nagrodę w konkursie takim poetyckim, a potem była publikacja tego nagrodzonego wiersza w takim dodatku kulturalnym do Gazety Pomorskiej Spojrzenia. No i, i stąd pewnie jakoś tak skojarzono, że no, skoro tego, to może się będzie <laughs> nadawał do tej pracy w Domu Kultury. Ta powiatowa poradnia instrukcyjno-metodyczna pod moim kierownictwem, a właściwie jednoosobowo, działała dość intensywnie, dlatego że ja przygotowywałem sobie taki harmonogram wizyt w tych poszczególnych placówkach kulturalnych na terenie całego powiatu.
I, a działało przy tych placówkach wiele różnego rodzaju takich zespołów, a to chóralnych, a głównie teatralnych, bo to w środowisku wiejskim chętnie sięgano po taką formę organizowania takich spektakli teatralnych. I stąd zrodziła się, zrodził się potem u mnie ten pomysł, aby zrobić taki przegląd tych zespołów teatralnych w Domu Kultury. I to się przerodziło potem w tą Rypińską Wiosnę Teatralną. To się potem przerodziło w, w taki ogólnopolski przegląd amatorskich zespołów teatralnych.
Taki ogólnopolski konkurs.
Ja byłem wtedy także instruktorem teatralnym, a to się zaczęło już wcześniej, jak zacząłem pracować przy ministerstwie, ówczesnym Ministerstwie Kultury była taka dość rozbudowana komórka. W skrócie to było CPARA, a to był, była to Centralna Poradnia Amatorskiego Ruchu Artystycznego. Ja się tam załapałem do takiej kilkunastoosobowej grupy z całego kraju, która, którą po prostu przeszkalano czy szkolono w różnych takich formach działalności kulturalnej, a szczególnie właśnie zespołów teatralnych. I tam potem zresztą spotykaliśmy się w wielu, w wielu ośrodkach na terenie całego kraju. Rozpoczęliśmy przygotowywania do tej Rypińskiej Wiosny Teatralnej. To właśnie zrodził się ten pomysł, aby organizować takie, takie konfrontacje tych zespołów. No, to była bardzo interesująca działalność, także
No, z wielu miast też przyjeżdżały zespoły, to pięknie.
zmianu tak. Także to był dla mnie bardzo ważny ten okres tego, tego pierwszego jakby rzutu <laughs> działalności. Ja tak <laughs> sobie myślę, że jestem chyba najstarszym już <laughs> żyjących
Pracowników.
pracowników etatowych Domu Kultury, no bo to tam jeszcze niektórzy może żyją, którzy pamiętają dawne czasy i jeszcze kontaktowali się z Domem Kultury albo byli instruktorami.
To pan Januszewski, pamiętam, przecież prowadził zespół taki muzyczny i ten, no także, no to naprawdę były ten
Też wiele zespołów muzycznych w tym okresie funkcjonowało.
wiel, wiel tak. No, ja zresztą, zresztą przez ten okres działalności tego ośrod- tego centralnego ośrodka Cpara, no, organizowałem <clears throat> przy Domu Kultury zespoły teatralne i zespoły takie recytatorskie. Pamiętam, że miałem taki teatr poezji z, pośród młodzieży szkolnej, licealnej. Potem taki zespół ze starszej już młodzieży, czy z moich przyjaciół młodszych, Stajnie Pegaza. Organizowaliśmy często różne spektakle. Sam zresztą opracowywałem scenariusze tych naszych spektakli, prezentacji. To było bardzo ciekawe.
Tak, i to wszystko tutaj na terenie też Domu Kultury.
A potem, potem gdy zaczęły działalność kluby seniora przy Domu Kultury, zaczął działać taki klub seniora Srebrny Włos.
Mhm. Mhm.
Ja tam z, z seniorami przygotowywałem właśnie i takie wieczorki poetyckie, recytatorskie. Potem powstał taki zespół teatralny. Powstało Towarzystwo Miłośników Ziemi Rypińskiej.
Tak, jak pan wspomina właśnie działanie tego klubu.
To jest też w moim przypadku bardzo ciekawy rozdział działalności, dlatego że Towarzystwo Miłośników Ziemi Rypińskiej jako oddział Kujawsko-Pomorskiego Towarzystwa Kulturalnego w Bydgoszczy powstał pomysł, żeby uruchomić własną placówkę taką kulturalną i był pomysł zaadoptowania piwnic w, w, w Katoliku na potrzeby właśnie
Mhm. Tych piwnic Domu Kultury, tego towarzystwa.
towarzystwa. Organizowałem tam bardzo wiele różnego rodzaju spotkań. Był taki okres, że właściwie każdy dzień <laughs> był czemu innemu poświęcony.
Mhm.
Pamiętam, że wtorki były na przykład filmowe, Na szesnastomilimetrowej taśmie wyświetlaliśmy filmy, były spotkania, dyskusje.
Tak, filmy.
Środy i czwartki były poświęcone spotkaniom z ciekawymi ludźmi. Piątek był chyba, pamiętam, brydżowy. No a soboty to były wieczorki taneczne przy muzyce mechanicznej.
Taneczne, tak. Muzyce.
Jeszcze nie było taśm magnetofonowych, ale były płyty i z, z płyt robiliśmy sobie wieczorki taneczne.
Winylowe.
Klub działał od wtorku do niedzieli. Poniedziałek tylko był wolny, także ten.
Sześć dni w tygodniu.
A warto wspomnieć, że w tym okresie, zresztą z moich wcześniejszych kontaktów z tych wędrówek po, po kraju i tych różnych spotkań i szkoleń, miałem wiele takich kontaktów i to był okres, kiedy organizowałem wiele ciekawych spotkań.
Dużo gości ze świata kultury.
No, długa lista by była przypominania, kto tam nie był, ale byli znani dziennikarze, znani komentatorzy, pisarze, podróżnicy.
Znanych aktorów, reżyserów.
No, na przykład Olgerd Budrewicz, taki znany kiedyś dziennikarz, podróżnik, autor Bedekera warszawskiego, bardzo taki ciekawy pisarze i podróżnicy tacy jak Janusz Wolniewicz, jak Monika Warneńska, jak no, wielu innych.
Czyli wszyscy najwięksi przyjeżdżali do Rypina.
A tak, no na przykład znani wtedy bardzo y, y, komentatorzy sportowi.
Mhm.
Tomek Hopfer, y, taki bardzo znany wtedy komentator sportowy, przyjechał do Rypina z całą rodziną, <laughs> także to te, no, słynny Bogdan Tomaszewski, też robiłem mu spotkania.
No, to też fajne towarzyskie spotkanie.
Także bardzo wielu, wielu ludzi, pisarzy. No, o, warto wspomnieć, że Elżbieta Dzikowska, znana przecież dziennikarka i podróżniczka, była dwukrotnie
Tak, tak. Gościła w Katoliku.
na spotkaniu w, w klubie właśnie. Pierwszy raz ze swoim pierwszym mężem, a potem ze Stony Halikiem, z tych znanych ich programów.
Mhm. Mhm. Tak. Czyli znany duet.
Pamiętam Stanisław Szwarc-Bronikowski Autor, podróżnik i dziennikarz takiej w telewizji szła wtedy jego taka seria reportaży z Ameryki Południowej. Z telewizji jeszcze tam Ryszard Badowski, no, no wielu, wielu. Współpracowałem wtedy też z różnego rodzaju ośrodkami, między innymi na przykład z działem kulturalnym ambasady amerykańskiej, co wtedy było trochę takie tego, ale dostawałem tam takie filmy ciekawe, ale dla przeciwwagi w bardzo komunistycznej wtedy ambasadzie Kuby też.
Mhm. Nie po linii. Mhm. A no tak.
Pamiętam, organizowałem też takie spotkanie z sekretarzem ambasady Finlandii. Dostawałem wtedy takie materiały ciekawe od tych. Także tych spotkań była ogromna ilość. No, o, pamiętne takie spotkanie z tego, z Akoszem Ergelmajerem z Instytutu Węgierskiego. No także wiele, wiele tego było.
I też działały różne zespoły muzyczne, na przykład zespół Komety, jak, jak pan wspomina?
A no tak, to Komety to właściwie taki <laughs> trochę osobny też rozdział, dlatego że jak Andrzej Chodorowski y, powołał ten zespół y, w sześćdziesiątym pierwszym roku, o ile dobrze pamiętam, tak, to y, najpierw Komety były bardziej znane w środowisku y, toruńskim, no bo Andrzej y, był absolwentem Wydziału Muzycznego Studium y, Nauczycielskiego y, w Toruniu. No i początkowo tam bardziej był znany, ale y, przy Domu Kultury y, działały Komety bardzo, tak powiem, intensywnie. Spotykali się na próbach kilka razy czasami w tygodniu. I ja jako <laughs> jeden z chłopaków uczestniczyłem w tych ich próbach. Podpowiadałem czasami, ustalaliśmy program. Byłem takim właściwie, potem postanowiliśmy, że żeby jakoś tak uatrakcyjnić te koncerty, czy jakieś Programy, to będę zapowiadał cały program.
Tak. Mhm.
No i wtedy takiego różnego rodzaju anegdotki wplatałem. Ten, znałem cały ich program, bo uczestniczyłem w tych ich próbach. To było takie <laughs> dość charakterystyczne, bo Andrzej miał taki zwyczaj, że bardzo długo <laughs> nastrajał gitary i tego, i to tam.
Tak.
No a,
I trzeba było wypełnić pewnie ten czas też.
no, a, w, a w Kometach y, y, oprócz y, ten Andrzej y, był Witek Dzięgielewski, Zbyszek Brun, który potem wyjechał do Stanów, ale były też y, trzy solistki. Y, solistki to była Krysia Wiśniewska, no ale, ale przede wszystkim y, Renata Kretówna, która, y, która y, wtedy rozpoczynała chyba na uniwersytecie, w, na U M K w Toruniu polonistykę, której zresztą nie skończyła, bo potem na trzecim roku wzięła dziekankę i już się z, ten, związała ze aktorskim środowiskiem krakowskim.
Tak, tak. Znana aktorka.
A jeszcze Mirka Radomińska, właśnie ta, ta trzecia. Jeździłem z Kometami na różnego rodzaju przeglądy muzyczne, koncerty. Ja zanim zacząłem w Domu Kultury pracować, to pracowałem w, w przedsiębiorstwie upowszechniania prasy i książki Ruch jako analityk nadziałów prasy.
Mhm.
W Rypinie w kil- było kilkanaście punktów kiosków Ruchu. Ja byłem analitykiem nadziałów prasy i trzeba było y, tak y, planować y, te nadziały prasy dla poszczególnych y, kiosków, żeby ta sprzedaż była taka y, no, dobrze śledzona.
Tak. Mhm.
Y, to pracę rozpoczynałem prawie o czwartej rano, bo samochód jechał na dworzec, przywoził paczki z, z prasą.
Z prasą.
Trzeba było to rozdzielać. No, no nie ja rozdzielałem, ale rozdzielaliśmy z kilkoma tam dwoma pracownikami.
Tak, tak.
A równolegle jeszcze działalność dziennikarska, dość taka intensywna, bo ja w momencie, kiedy zaczynałem pracę w Domu Kultury, wtedy jako dwudziestoletni, dwudziestodwuletni chłopak byłem już korespondentem Gazety Pomorskiej, a potem dziennikarzem także Gazety Pomorskiej, Ilustrowanego Kuriera, Kuriera Polskiego w Bydgoszczy, włocławskich, no, nowo, toruńskich Nowości, także takich pisma literackiego Okolice w Warszawie.
I też w międzyczasie.
Potem ten rypińskich tych gazet lokalnych, Ziemi Rypińskiej. No i przez wiele lat, wiele lat prowadziłem Gazetę Skwirleńską, organizowałem. Tak, ten. No i równolegle jakby taka działalność literacka, to poetycka.
Znaczy też poetycka, proza.
To w sześćdziesiątym pamiętam, w sześćdziesiątym roku, jak wspominałem, jak y, był ten mój debiut y, literacki i ta pierwsza publikacja w tych spojrzeniach, to potem po ośmiu latach w sześćdziesiątym ósmym roku ukazał się mój pierwszy tomik poetycki Śladem Słońca, wydany przez Wydawnictwo Morskie w Gdyni. Potem był taki tomik wydany przez Toruńskie Towarzystwo Kultury w Rastanie. No było trochę tego. Byłem także tak mocno związany, właściwie byłem jednym z założycieli Polskiego Towarzystwa Prasy Lokalnej. Najpierw początkowo w Poznaniu, a potem takiego oddziału w Tarnowie i w Krakowie. Także to był ten dość intensywny okres. Organizowaliśmy przecież wiele takich sesji dziennikarskich w różnych ośrodkach całego kraju. I to był, to była, to była taka okazja do poznawania ogromnej ilości dziennikarzy prasy lokalnej z całego kraju. Spotykaliśmy się w różnych ośrodkach. Bardzo ciekawe takie trzydniowe były te sesje dziennikarskie.
Bardzo to jeszcze tam właśnie wydawaliśmy w Krakowie taki miesięcznik pod tytułem Redaktor, <laughs> właśnie jako materiały z tych poszczególnych sesji ciekawych. No był to ogromnie ciekawy okres.
A w ostatnich latach też w Rypińskim Bractwie Literackim przy Stowarzyszeniu Civitas Christiana katolickim
A no tak, to, to tak, no tak, to te, te bractwo literackie nasze, tak, to wydaliśmy przecież dwie takie publikacje.
też Państwo działacie. Też chyba niedługo jakoś będzie dwudziestolecie tego bractwa, bo pamiętam, że byłem na piętnastoleciu. Chyba był jakoś dwa tysiące dziewiętnasty rok.
Tak, faktycznie, faktycznie to było takie ten.
Tak mi wypadało.
No myśmy to bractwo literackie wcześniej zawiązali właśnie <clears throat> przy Domu Kultury, ale potem, potem właśnie związaliśmy się bardziej z, ze Stowarzyszeniem Christiana, te, te katolickim Stowarzyszeniem Christiana, no tak, to, to moją twórczość poetycką publikowałem w wielu pismach literackich i, i takich społeczno-kulturalnych, w Polskim Radiu, w telewizji nawet, no, w różnych zbiorkach, almanachach, były moje, w arkuszach poetyckich. Miałem nawet y, kilka, y, kilka wierszy tłumaczonych na język słowacki i ukraiński. Nawet w y, Polskim Ośrodku Kultury w Bratysławie zorganizowano mi wieczór taki poetycki, na który niestety <laughs> nie mogłem pojechać, ale tłumacz moich wierszy na język słowacki i Rena Sznablowa, dyrektorka tego Polskiego Ośrodka Kultury w Bratysławie, organizowała właśnie taki ciekawy wieczór. No, byłem laureatem wielu różnych konkursów poetyckich. Nawet to były czasy, no ale to, to teraz to już tylko jako, jako taka wspominka. No, często powracają wspomnienia z tych dawnych lat. I to tak. Inny był rytm, teraz wszystko <laughs> tak, tak pędzi, że no, trudno, nie ma czasu.
Inne czasy. Wszystko pędzi. Nie ma czasu na takie działanie.
Ale jakoś tak.
Także dziękuję serdecznie, że przybył Pan do mnie do programu i też udzielił wywiadu.
Dziękuję. Miło było no, tak powspominać. <laughs> Tyle, tyle lat, tyle, tyle różnych wspomnień, to naprawdę. Bardzo, bardzo miło, no.
Bardzo jeszcze raz dziękuję i Państwu dziękujemy za obejrzenie odcinka.
Dziękuję.
Do zobaczenia.